Jaki jest wspólny błąd księdza Szymona Bańki i profesora Marcina Majewskiego, arcybiskupa Marcela Lefebvre'a i Teilharda de Chardina? Powołując się na jedną część nauki Kościoła, odrzucają inną. Kolejne podobieństwo to uderzenie w dobre imię bliźniego i Kościoła, w ósme przykazanie i szydera. I to bardzo podobna co do znaczenia. Jedni nazywają salto mortale tłumaczenie dosłowne drogi Maryi na spis ludności ze świętym Józefem, czy też alegoryczne tłumaczenie pieśni nad pieśniami. Inni ekwilibrystyką słowną nazywają bronienie Soboru Watykańskiego drugiego w imię hermeneutyki ciągłości. Salto to jest ekwilibrystyka. Tak się składa, że w przestrzeni takiej szydery, poniżania oponenta na poziomie emocjonalnym robią analogiczne nawet zabiegi erystyczne, mimo iż są po przeciwnych stronach fałszywej alternatywy.